Judy, mogę być pierwsza? Super. Mam pączki. Pachną tak pysznie. Zanurzę je w czekoladzie. Są takie apetyczne. Chcę je zjeść jak najszybciej. Ale błyszczy. Ale zanim go zjem, dodam kolorową posypkę. O tak. Super. Jeden pączek gotowy. Zrobię kolejnego. Czekolada i posypka. Ekstra. I jeszcze jeden pączek. Znowu czekolada i znowu posypka. Świetnie. Mam teraz cały talerz pączków. Próbuję. Jakie dobre. Prawdziwa uczta. Uwielbiam pączki. Co za zabawa. Mogłabym je jeść wiecznie. Judy, czemu płaczesz? Bo mam śmierdzącą cebulę. Co za ohyda. Och, to obrzydliwe. Dobrze, zanurzę ją w czekoladzie. Mam nadzieję, że to pomoże. Dobrze, próbuję. Och, to jest okropne. Co za masakra. Fujka. O nie. Muszę zanurzyć jeszcze kilka cebul w czekoladzie. Och, to takie straszne. I takie śmierdzące. Nie da rady tego jeść. O nie, zaraz zwymiotuję. Ble. Pomocy! Ojej, biedna Judy. Dobrze, że ja mam pyszne pączki. Może chcesz spróbować? Trzymaj. Serio? Dzięki. Jaki dobry. Czy to kubek z kawą? No okej. A ja mam rożki waflowe z owocami. Spróbujmy. Co ty robisz? To moje smakołyki. Nie podzielę się. Zanurzę rożek w czekoladowej fontannie. Wygląda pysznie. Próbuję. Rewelka. Owoce w czekoladzie. Co może być lepszego? Zanurzę kilka kolejnych rożków. To będzie przepyszne. O tak. Próbuję. Nie jadłam nic smaczniejszego. A teraz moja kolej. No, otwórz się. Gotowe. Co to ma być? Ziarna kawy? No okej, wleję do nich czekoladę.
I jeszcze troszkę. Wystarczy. Zamykam. Potrząsam. I próbuję. O rety, jest we mnie tyle energii! Mogę zrobić wszystko! Jestem szybsza niż prędkość światła. Nauczyłam się wszystkiego w sekundę. O rety. Gotowe? Teraz troszkę popracuję. Aha, i jeszcze troszkę. Poćwiczę. Super. O tak. Spójrzcie na to. Mogę robić wszystko. Mabel, czy wszystko w porządku? Roznosi ją energia. Dokąd ona poszła? O, tutaj jest! Słodkich snów, Mabel. Jest taka urocza, jak śpi. O nie! To czerwona papryczka! A ja mam lody, ale super! A ty co masz? O, rety. Zaczynaj pierwsza. No dobrze. Kurczę, spróbuję zanurzyć tą papryczkę w czekoladzie. Mam nadzieję, że to pomoże. Przestań! Sama sobie poradzę. Och, to jest takie niedobre. W środku już wszystko mi płonie. O nie! O, uff. O co ci chodzi? Po co ci moja papryczka? Zaraz ci pokażę. Zanurzam ją w czekoladzie. Dam jej całkiem sporo. No a teraz możesz jeść. Nie dziękuj. Och, to wcale nie jest zabawne, ale z ciebie koleżanka. Już czuję, że nadchodzi eksplozja. O nie! Zaraz wybuchnę! O, rety ratunku! Och! O, dobrze, że mam lody. Mogę się nimi schłodzić. Zanurzę je w czekoladzie. Lody w czekoladzie to jest coś. To najlepsze połączenie. Co za pyszności. Mogłabym to jeść wiecznie. Zrobię sobie dwa lody naraz. Zanurzam w czekoladzie. O tak. I próbuję. Ale czad. Zjem wszyściutko. Uwielbiam czekoladę i uwielbiam lody. Mam pomysł, jak pomóc Mabel. Skorzystam z mojego lodowego oddechu. O, dzięki. Od razu mi lepiej. Wszystko w porządku? Gdzie się podziała czekolada? O, to dziwne.
Mam popcorn karmelowy. Czad! A ja mam strzelający popcorn. Super! Zaczynaj. Świetnie! Spróbujmy. Biorę popcorn i zanurzam w czekoladzie. O tak! Mogę jeść. Jaki pyszny! Chwileczkę, wpadłam na pomysł. Zamiast zanurzać w czekoladzie oddzielne ziarenka popcornu, poleję od razu całą porcję. To będzie znacznie szybsze. Próbuję. O, rety! Ale super! To był genialny pomysł. Judy, teraz ty. Świetnie! Potrzebuję szklaneczki. Przesypuję do niej strzelającą posypkę. A teraz poleję ją czekoladą. Można próbować. Ale pyszne! O rety, mam fajerwerki w ustach! Ale nieźle! O rety, teraz strzelają mi z uszu! O nie! Zaraz wybuchnę! Ciekawe, co się teraz stanie. Ale show! Wow, jestem w kosmosie! Świetnie! To arbuz. Super! Mabel, a ty co masz? Ja mam kurczaka i frytki. Jest pyszny, ale nie wiem, czy z czekoladą też taki będzie. Ja zaczynam? Serio? No dobra. Jakoś nie chcę psuć kurczaka czekoladą. Wygląda smakowicie. A ja póki co pokroję arbuza. Jest zajęta. Zjem sobie samego kurczaka. Ale pyszny. O, rety. Palce lizać. Mam też fryteczki. Co za uczta. Hej, zapomniałaś chyba o czekoladzie. Och, dobra, dobra. Obserwuję cię. No już, już. Zanurzam, widzisz? No dobrze, spróbujmy. Smakuje trochę dziwnie. Chociaż da się zjeść. To jest całkiem smaczne. Dodam więcej czekolady. To będzie mega pyszne. O tak. Niam, niam, niam.
Ew.
Świetnie. Czyli teraz ja. Nadziewam arbuza na patyczek i polewam czekoladą. Wygląda apetycznie. Ekstra, no to jem. Rewelacja! Co za soczysty arbuz. To takie fajne. Arbuz w czekoladzie to jest coś. Zrobię sobie dwa szaszłyki naraz. O tak. Jem. To jest naprawdę dobre. Co ty robisz? Jak to co? Jem kurczaka. Wpadłam na doskonały pomysł. Wleję czekoladę do korpusu kurczaka. O tak, świetnie. Teraz wstawiam słomkę i piję. Rewelacyjny koktajl. O tak, chcę więcej arbuza. Co? Czy ja już wszystko zjadłam? Ale wiem, co zrobię z tą skórką. Wleję do niej mnóstwo czekolady. I zamrożę ją sprayem do błyskawicznego zamrażania. Super! Czekolada zastygła. Więc mogę pokroić arbuza na kawałki. O tak. Ach. Teraz mam czekoladowego arbuza, którego oczywiście zanurzę w czekoladzie. O tak. Jakie to jest dobre. To był świetny pomysł. Jeśli podobało Ci się wideo, to daj lajka i subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia, pa pa!